Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że Państwo przybyliście na koncert, który przygotowaliśmy specjalnie dla Was. Na zaproszenie tutaj oczywiście panów dyrektorów Domu Sportu i Kultury w Pruszkowie przez U zamknięte, bo na początku jak napisaliśmy sobie, gdzie jedziemy z naszym koncertem z Opola, to wszyscy się zastanawiali, czy będziemy brali autobus. <laughs> No i że to trochę parę godzin dojazdu, a tu się okazuje, że tak blisko mamy Pruszków. Wystarczy napisać przez U zamknięte. Przed Państwem aż dwa chóry, które mam największą przyjemność prowadzić. To jest akademicki, przepraszam, najpierw chcę nazwać ten, który wystąpi. Chór Laudate Dominum z parafii Błogosławionego Czesława w Opolu oraz chór, e, Akademicki Chór Politechniki Opolskiej. Przywitajmy ich oczywiście brawami. Patrzę, czy ładnie wyglądacie i tak myślę, że ładnie wyglądacie. E, pierwszą kolendę, którą, e, bo wiecie, że jeszcze nie jest czas kolendowy, nie? Tak. I jak wybierałam repertuar, to się zastanawiałam, jakie utwory dobrać, żeby tak nie za bardzo już dotykać tej tradycji, w której jeszcze się nie śpiewa tych kolęd, ale żeby jednak były. A więc pierwszą kolendę, którą jest jednak kolendą, to będzie kolenda ukraińska, Radość dziś nastała, radość niebywała i oczywiście nad Betlejem gwiazda jasna światu zajaśniała. I ciekawostka jest taka, że z dziesięć lat temu, ile to będzie?
jedenaście.
jedenaście lat temu byłam tutaj razem z Akademickim Chórem Politechniki i o ile mnie pamięć nie myli, bo specjalnie wybrałam ten utwór, to też tym utworem rozpoczęliśmy wtedy ten koncert. Tyle tylko, że teraz skład jest całkiem inny, bo tych osób sprzed dziesięciu lat już nie ma w chórze, oprócz Gosi. E, e, bo Gosia śpiewa od jedenastu. To, już, to powinna być też e, e, ty, ale gdzie jesteś? E, Agatka? Byłaś tu? Nie. A ty byłaś? A no to jednak musiało być więcej niż jedenaście, wiesz? Okej. Słuchajcie, a zatem śpiewamy dla Was piękny utwór Rykniemy sobie, a wy z nami, jak macie ochotę, śpiewajcie.
Taka była nasza pierwsza prezentacja, ale zanim pójdziecie, tego nie wiedzieli, to postanowiłam, że przywitamy Was Państwa kanonem. Hej, hello, bonjour, guten Tag, a że jest bardzo dużo osób też z Ukrainy wśród nas coraz częściej, to zamiast po, z, z chóru Czesława Szczęść Boże przywitamy się dobry dzień, ok? Pokażemy Wam i chcemy Was nauczyć śpiewać razem z nami, więc już się szykujcie, Wasze głosy rozgrzewajcie. Ja nie pamiętam, jaki to był dźwięk, tak? Hej, zaśpiewajcie dźwięk. Hej! O, no, to jest, wszyscy wiedzą zawsze, wiecie, to dyrygent nie pamięta. Hej, to jest ten nasz dźwięk. Uwaga. Hej. Raz wam pokażemy, jak to ma być. Uwaga. Raz, dwa, trzy.
Hey, hello, bonjour, guten Tag. Welcome, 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 welcome. Buenos dias, dobry dzień.
O, widzicie, wszyscy wiedzieli, o co chodzi. A wiecie, co ja wam nie powiedziałam? Pokazać wam wersję Politechniki. U nas jest bardzo dużo osób z różnych krajów. Na przykład y, śpiewamy i Szalom, i śpiewamy y, dla Akiego Namaste, i śpiewamy, już nie mamy, to nie, nie przychodzi do nas, ale Hej Salem, jeszcze mieliśmy chłopaka z Gruzji i tak dalej. I taka wersja na przykład jest teraz często, tylko, tylko Politechnika śpiewa w całej wersji, ze wszystkimi. Raz, dwa, trzy.
Hej, Salem, bonjour, guten Tag. Welcome, welcome, shalom, namaste. Buenos dias, dobry dzień.
Taka jest wersja nasza z chóru Politechniki, ale słuchajcie, jaka jest wersja z Czesława. Proszę, Czesław. A wy umiecie, uczycie się? Śpiewamy, jesteśmy kościelnym chórem, więc posłuchajcie, co będzie. Raz, dwa, trzy.
Hey, hello, bonjour, guten Tag. Welcome, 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 welcome.
Buenos dias. Szczęść Boże!
Możecie wybrać wersję, ale wyobraźcie sobie, że za pierwszym razem uproszczone są dwie. Poprowadziliśmy, że welcome, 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 welcome i na koniec wy zaśpiewajcie dobry dzień. Czy już umiecie z nami zaśpiewać? To sprawdźmy razem, ok? To jest taka wersja ostatni raz razem, z tym, że my się już podzielimy i w drugim wejściu już zrobimy sobie wielogłos. I ja myślę tak, że soprany, yy, to są trzy głosy. Soprany, jeden głos, mężczyźni, drugi głos, alty, trzeci głos, ok? A Państwo śpiewacie z pierwszym głosem. Pierwszy raz razem, a potem dwie wersje. Hej, raz, razem. Wszyscy. Hej, hello,
bonjour, guten Tag. Welcome, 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 welcome. Buenos dias. Dobry dzień.
Soprany.
Hey, hello, bonjour, guten Tag. Welcome, welcome, bonjour, guten Tag. Welcome, welcome, dobry dzień. Buenos dias. Dobry dzień. Welcome, welcome, guten Tag. Welcome, welcome, dobry dzień. Welcome, welcome, dobry dzień. Welcome, welcome, guten Tag. Welcome, welcome, dobry dzień. Buenos dias. Dobry dzień.
Buenos dias. Dobry dzień. Tak, i teraz przyszedł taki moment, kiedy usłyszycie prezentację każdego chóru oddzielnie, ale to nie jest konkurs, chociaż my przyjechaliśmy tutaj przed konkursem, żeby wam, wam pokazać, jak śpiewamy. I tak będziemy startowali w dwóch różnych kategoriach, więc proszę też mieć to na uwadze. Jako pierwszy zaprezentuje się chór z parafii Błogosławionego Czesława, chór Laudate Dominum. Został założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i nie przeze mnie, ale szybko dołączyłam do chóru. Ksiądz Grzegorz Poźniak był założycielem naszego chóru. Nazwa przyszła razem ze mną i co ciekawe, utwór pierwszy, który dla Państwa zaśpiewamy, a mianowicie Laudate Dominum, czyli Chwalmy Pana, Psalm sto pięćdziesiąty Ottavio Pitoniego, to utwór, który znaleźliśmy specjalnie i właśnie z tego powodu nasz chór nazywa się Laudate Dominum. I ten pierwszy utwór pełen radości prezentujemy dla Państwa. I tam jest, nie wiem, czy pamiętacie, że w tym psalmie chwalimy na cytrze, na trąbkach i mam nadzieję, że usłyszycie te wszystkie instrumenty, które tutaj się gdzieś pojawiają w tekście łacińskim, ale słuchajcie uważnie. Bardzo mądrze i sprytnie pan Ottavio Pitoni z, z x lat temu napisał ten utwór. Posłuchajcie. Zaraz wam powiem, z którego on jest roku. On żył w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym i zmarł w tysiąc siedemset czterdziestym trzecim. Tak kawał czasu, ale dobry utwór napisał. A zatem posłuchajcie, chór parafii Błogosławionego Czesława w czterech kolejnych utworach. Pierwszy Laudate Dominum. Tak się nazywamy i zaśpiewamy dla Was.
Laudate Dominum, laudate Dominum in sanctis eius. Laudate, laudate eum in firmamento virtutis eius. Laudate eum in virtutibus eius. Laudate eum secundum multitudinem magnitudinis eius. Laudate, laudate eum in sono tume, in sono tume. Laudate eum in psalterio et cithara. Laudate eum in cymbalis bene sonantibus. Omnis spiritus laudate Alleluia, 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 alleluia.